Nie uwierzycie, co mi się po prostu przytrafiło. Przyszliśmy odebrać Charlie do przedszkola i zanim się wejdzie jeszcze do przedszkola, to w budynku jest taka toaleta, więc stwierdziłam, że zaraz pod wejściem do przedszkola, więc stwierdziłam, że skorzystam z niej, ale mówię, Luka, stań pod drzwiami, przypilnuj mnie, bo tutaj się ten zamek nie zamyka, coś jest z nim nie tak. Chyba jest specjalnie tak, wiecie, zabezpieczony, żeby po prostu dzieci się nie zamykały tutaj. I Luka mówi, nie, spoko, ja się zamykałem tutaj, przekręć. Przekręciłam i w tym momencie czekam już dwadzieścia minut na straż pożarną. Halo!
Co tam?
Co, jak sytuacja?
Pani poszła po straż.
Pani poszła po straż. Jak to jest możliwe?
Spróbuj jeszcze raz, mocno.
No nie da się, naprawdę kręcę z całej siły. To jest nie do ruszenia w ogóle. Palec mi się ślizga.
A drugi.
Drugim też się nie da. No zobacz. A, nie no, co ty?
Załóż, yy, wiesz, jakby futrem.
Futrem, że szalik, może szalikiem, no próbowałam już tak. Co ty? To jest takie...
Gęstym takim, może koszulką.
Nie da się, ślizga mi się to, no.
Na pewno się da.
Nie da się, mówię, że się nie da, to się nie da. Z całej siły próbuję, ślizga mi się to wszystko.
Te wszystkie rzeczy.
To najwyżej ja jej nowy yy, komplet doniosę.
Bo ja przypuszczam, że one, one tutaj na pewno gdzieś są, bo to z reguły jest tak, że one się po jakimś czasie znajdują, wie pan?
Takie tam rozmowy z panią wychowawczynią. Dobrze. Dobrze, dobrze, to my na jutro wszystko przyniesiemy.
Fizycznie nieraz.
Dzień dobry! Ktoś mnie wyciągnie stąd? Są szanse? <laughs> To jest, to jest hit po prostu. Jak sytuacja?
No panowie idą po klucz.
Dlaczego nie da się otworzyć tak jakoś?
Nie, bo tu nie ma jakby, nie ma tu nic, wiesz, oprócz wejścia na klucz, no.
A to są strażacy?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
Niemożliwe. Dlaczego? A nie ma jakiegoś pana ślusarza?
Ale jest klucz, rozumiesz?
I co, pan strażak przyjechał?
Tak.
Pan strażak by drzwi rozwalił, żeby mnie wyjąć. Co ty gadasz?
Nie, no ja pytają o obsługę o klucz i, i jednak telefon był, że jest.
Ja pierdzielę. I za ile mnie wyjmą?
Co?
Za ile mnie wyjmą?
To dwadzieścia minut.
dwadzieścia minut?
Nie, pięć.
Dziękuję pięknie. Boże, co za los. Bardzo pan, panowie są mili, dziękuję. I to nie są panowie ze straży.